Witam na moim najnowszym filmie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać modele moje najnowsze. Mercedesy głównie to będą. Chciałem ogólnie kupić na handel, natomiast okazało się, że te modele są tak cholernie fajne, że ich nie sprzedam, bo po prostu żal mi takich super samochodów. Mimo że mi się już powtarzają. Dwa Mercedesy mi się powtarzają, dwa Volkswageny mi się powtarzają. To ja naprawdę nie chcę się ich pozbyć, bo są naprawdę super auta. No i tak, no i pierwszy samochód, który chciałbym wam pokazać, no to jest ten Mercedes. Już obejrzeliście go ze wszystkich stron. To jest Mercedes W202 w kombi. Firma Minichamps. Byście usłyszeli, ile za niego dałem, to byście po prostu kwiczeli, bo ja kupiłem go w takiej cenie, jakby był prawie za darmo. Mercedes W202 w sedanie. Również firma Minichamps. Tablice rejestracyjne niemieckie malowane, reflektory z tyłu, z przodu. Taka ciekawostka. Logo Mercedesa nie jest z plastiku, ono jest, to jest blaszka. To jest blaszka, to jest metal. Wnętrza malowane. Tutaj tego akurat nie widać. Ale musicie uwierzyć mi na słowo, że wnętrza są malowane. Może na tym będzie widać. Widać, że te oparcia foteli, one mają kalkomanię taką niebieską ze wzorkami. I tak, to były dwa Minichampsy. Tutaj nadjeżdża Mercedes W210 E-klasa, limuzyna. Tu już jest firma Herpa. Spód nie jest z plastiku, tylko z metalu. W ogóle ten model jest cięższy. Zauważalnie jest cięższy. Malowane wnętrze, czy to jest malowane wnętrze? Tak właściwie to nie jest, ale są kalkomanie. I ten ma takie jasne wnętrze, a ten drugi ma ciemne. No i różni się kolorem, inne są właściwie felgi. Również znaczek Mercedesa jest blaszany.
Ten Mercedes, którego tutaj widzicie, to w sumie omyłkowo do mnie przyszedł, bo ja chciałem innego cela, ale przyszedł ten, może dobrze. Minichamps. Również mi się bardzo ten model podoba. Malowane wnętrze to z całą pewnością. O, cholera. Dobra, mam nadzieję, że ten wypadek mi wybaczycie. Nie zobaczycie tego za bardzo, malowanego wnętrza, ale tak jak mówiłem, musicie uwierzyć na słowo, malowane wnętrze jest. Tak wygląda z tyłu. Tak wygląda z przodu. Już znaczka wystającego Mercedesa nie ma. Ale to jest taka usportowiona wersja trochę CL. Zaskrzypiało mu. No i tak, i ostatni samochód, tak jak ostatnio widzieliście Volkswagena Polo Harlekina, to tutaj jest Volkswagen Polo tej samej firmy, no tylko że zielony, cały jest zielony. Ostrość się takiej łatwo nie złapie. Także firma Herpa. Spód chyba też jest z metalu. Chyba, tak właściwie to nie wiem. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podoba. Te modele są dosyć rzadkie. Możecie zostawić łapkę w górę, zasubować kanał. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa.